Kochane koziorożce, bardzo Was przepraszam, przerwało akurat na Was, ale słuchajcie, ja często sczytuję z pola różne informacje. Może czas rzeczywiście przerwać pewne Wasze działania i otworzyć się na odwagę. Karta Maga, słuchajcie, mówi zawsze o odwadze. Mówi o tym, że jesteś też, drogi koziorożcu, chroniony przez siły wyższe. I to jest ten moment, gdzie nawet z tymi najbardziej trudnymi zadaniami przyjdzie się Tobie zmierzyć. Ale Ty, jak kot, spadniesz na cztery łapy. Będziesz mm, miał możliwość wybrnięcia nawet z najbardziej trudnych sytuacji. To jest ten tydzień, to jest taki etap, w którym Ty, drogi koziorożcu, podejmując odpowiednie działania, podejmując odpowiednie decyzje, otwierasz się na niezależność materialną i na niezależność emocjonalną. Tutaj jest również pokazana taka energia mm, większej pewności siebie, pozycja lidera, pozycja kogoś, kto podejmuje działania, kto podejmuje wyzwania, kto też otwiera się na własną prawdę, kto jest świadomy także zadań, które życie mu stawia. Tak? To jest właśnie też energia jakby chęci sprostania pewnym wyzwaniom poprzez wykorzystanie swoich umiejętności. Jeżeli macie taką potrzebę, może to dobry moment na podjęcie szkoleń, kursów, podniesienie kwalifikacji, by podnieść swoje umiejętności, by poczuć się bardziej pewnym siebie. Karta Maga również, moi drodzy, daje taką siłę przywódczą yy, oraz yy, pozwala być asertywnym w komunikacji z innymi osobami. To jest karta, która właśnie jakby pokazuje, że nie dasz się wciągnąć do żadnej walki. Będziesz umiał wybrnąć z różnych trudnych y, sytuacji, tak jakby przeczekasz pewną zawieruchę, tak? I to jest właśnie też taka energia, która, ym, która właśnie sugeruje, że Ty potrafisz w nawet najbardziej ym, trudnych sytuacjach sięgnąć po ten swój wewnętrzny spokój i po tą silną wolę. To jest właśnie też energia silnej woli. I to jest też, kochani, energia, która mówi o tym, że to, co jest w Tobie, będzie manifestowało się na zewnątrz, tak? Czyli e, myślę, że mm, Idealny dla Was temat to jest link do webinaru Twoje marzenia spełnią się na stronie królowa mocy kropka com. Tam właśnie macie powiedziane, co robić, żeby manifestować szczęście w świecie zewnętrznym. Kochani, generalnie tydzień idealny do tego, by poznać siebie, by tworzyć, kreować, podejmować odważne działania i aspirować na pozycję lidera swojego życia. Dziękuję Wam, kochane koziorożce, i zapraszam wodniki, drogie wodniki, a co dla Was pięknego? Bardzo piękna energia. Energia mówiąca o odnalezieniu spokoju wewnętrznego. To jest energia, która również sugeruje, że Wy, drogie wodniki, w tym tygodniu będziecie pewien etap swojego życia zakańczać. Będziecie otwierać się na nowe, pozytywne doświadczenia. Pokazujecie się jako osoby, które mm, mają już dużo doświadczeń, które przeszły już bardzo, bardzo długą drogę w jakimś temacie, w jakimś aspekcie. I jest tutaj pokazane, słuchajcie, że osiągacie jakąś równowagę upragnioną. Znajdujecie złoty środek, odnajdujecie miejsce we własnym życiu również. Odnajdujecie miejsce dla siebie, tak? Energia y, świata mówi o tym, że idziesz w stronę szczęścia, że idziesz w stronę y, radości, że również y, jesteś w takiej energii transformacji. Tak jakby zakończasz jeden etap i otwierasz się na coś nowego, gdzie stajesz się lepszą wersją siebie, dla samego siebie, tak? Tutaj jest taka wewnętrzna transformacja. I mam też takie poczucie, że w tym właśnie tygodniu Wasze marzenia mogą się spełnić. Może się spełnić coś, na co Wy bardzo długi czas czekaliście. Tutaj jest pokazana wiara, tu jest pokazana nadzieja, tu jest pokazane dopełnienie pewnego cyklu, tu jest pokazana nagroda za ciężką pracę nad, yy, nad sobą, nad swoimi słabościami, nad swoim, powiedzmy, charakterem, yy, nad wysiłkiem włożonym w jakiś yy, temat, tak? Yy. Także, kochani, tutaj to jest bardzo dobry tydzień do wszelkich też podsumowań i otworzenia się na nowe przestrzenie. Tu jest, kochani, uwolnienie, uzdrowienie, zakończenie Satysfakcja, osiągnięcie upragnionego spokoju, pokonanie wszelkich przeciwności i mm, odnalezienie siebie. To jest energia odnalezienia siebie. Poczucia szczęścia w każdej sferze Waszego życia. Więc jeżeli e, są jakieś sprawy nierozwiązane w Waszym życiu, drogie wodniki, lub jakieś tematy bardzo trudne, to czas e, sięgnąć po swoją siłę, by te tematy dokończyć, zakończyć, rozwiązać. I to się Wam uda, kochani. To się Wam uda. Bo tu macie naprawdę ze strony kart wszelką pomyślność. Dziękuję Wam, kochane wodniki. Życzę wszystkiego pięknego, cudownego czasu i buziaczki. Papa. A teraz, drogie ryby. Jaki to będzie tydzień dla rybek? Rycerz Miecza. Kochani, w tym tygodniu mm, będzie dużo, dużo komunikacji. Komunikacji mm, mającej na celu coś wyjaśnić, coś rozwiązać. Y, może tutaj w grę wchodzić również komunikacja taka formalno-prawna, komunikacja urzędowa, komunikacja na polu zawodowym. I tutaj macie pokazane, że ym, trzeba, trzeba tak jakby coś, coś wyjaśnić, coś rozwiązać, postawić na siebie, ym, stanąć za sobą, tak? To jest taka energia, że jakby nie pozwolę dłużej ym, na pewne rzeczy, które na przykład mi nie odpowiadają, nie podobają się. Czyli Rycerz Mieczy mówi o tym, jakby stań za sobą, bądź wytrwały w tym tygodniu, nastawiony mimo wszystko na rozwiązanie problemu, na rozwiązanie konfliktu. Rycerz Mieczy, słuchajcie, jest energią bardzo dynamiczną, bardzo intelektualną, więc tutaj naprawdę na polu intelektualnym będzie jakby taka duża aktywność. Ale ważne jest też to, żeby w tej komunikacji wszelako rozumianej być asertywnym, tak tutaj karty jakby radzą, tak, być asertywnym, mieć trafne uwagi, trafne spostrzeżenia, ale zachować jednak tą taką zdrową i przyzwoitą granicę w komunikacji z drugą osobą.
Bo tu jest możliwość również bycia takim troszeczkę poddenerwowanym, impulsywnym, możliwość ranienia słowami, tak? Czyli również Wy możecie mieć taką postawę lub też ktoś wobec Was może mieć taką postawę. To tutaj jest tak czy siak powiedziane, że zachowaj tą zdrową asertywność, nastaw się na rozwiązanie, na dogadanie, na wyjaśnienie. Nie ma tu mowy o żadnej uległości, absolutnie. Dotrzyj do swojego celu, który pragniesz, ale czy na pewno za wszelką cenę? Za cenę słów, za cenę mm, y, może utraty równowagi, tak? No właśnie, jakby musisz, droga rybko, tutaj zachować tą bezpieczną granicę w tym tygodniu. Rycerz Mieczy jest też taką energią, która mówi o tym, że być może w tym tygodniu właśnie określisz cel swojej wędrówki. Będziesz wiedzieć, dokąd chcesz iść, dokąd zmierzasz, podejmiesz decyzję, jakie kroki musisz poczynić w tę stronę, by osiągnąć upragnione marzenie. I Rycerz Mieczy, słuchajcie, też mówi o tym, że w tym tygodniu dostajesz bardzo dużo siły i energii, pomysłowości także, by wyjść z jakichś trudności, z jakichś, powiedziałabym, deficytów, z jakichś długów, z jakichś e, trudnych, obciążających sytuacji. Dostajesz siłę, by z czegoś wyjść zwycięsko. I wykorzystaj to. Wykorzystaj to dla siebie. Mm. I teraz słuchajcie, bardzo ważne jest to, żeby mieć na uwadze swoje pragnienia, żeby z powodu nawet najbardziej trudnych okoliczności zewnętrznych, które mogą być w tym tygodniu i przeszkód, jakie mogą być stawiane na Waszej drodze, nie stracić z oczu swojego celu, swojej wędrówki. To jest bardzo ważny przekaz dla Was, kochani. Dziękuję Wam bardzo, wszystkiego dobrego i zapraszam Was, kochani, do czytań indywidualnych. A tymczasem buziaczki, całuski i papa, kochani, papa.